Od wieków pojedynczy kawałek płótna budził zarówno zdumienie, jak i wątpliwości w świecie nauki i religii. Płócienna relikwia, która rzekomo przedstawiała twarz ukrzyżowanego człowieka. Dla naukowców była to legenda, dla wierzących niezbity dowód. Nie istniał żaden portret Jezusa, więc całun nadal pozostaje najlepszą rzeczą, jaką posiadamy. Jednak dopiero niedawno sztuczna inteligencja włączyła się do debaty, deszyfrując to, co jest obecnie największym odkryciem. Co dokładnie ujawniła sztuczna inteligencja i dlaczego naukowcy są zszokowani? Czy to możliwe, że to 4,2-metrowe lniane płótno uchwyciło największe zjawisko paranormalne wszechczasów? Dołącz do nas w tym filmie, w którym odkryjemy, co sztuczna inteligencja właśnie odkodowała na Całunie Turyńskim. Co sztuczna inteligencja właśnie odkodowała na Całunie Turyńskim, co zszokowało naukowców. To, co sztuczna inteligencja odkryła na całunie, nie wzięło się znikąd. Zawsze tam było osadzone w danych, czekając na system, który nakreśli jego zarys. Spod twarzy i tułowia wyłoniły się dziwne proporcje echa na czole, wardze i brodzie, niewyraźne łuki powtarzające się wzdłuż żeber i ramion. Nawet rozmazane dłonie nosiły wzory, które nie należały do splotu. Te geometrie utrzymywały się zarówno w świetle ultrafioletowym, jak i widzialnym, przetrwały testy mające na celu rozwianie iluzji. Jak symetria mogła ukrywać się w tkaninie przez wieki, sceptycy ostrzegali przed pareidolią, ludzką skłonnością do odnajdywania twarzy w chmurach lub tostach. Aby uniknąć tej pułapki, badacze stosowali neutralne narzędzia takie jak analiza głównych składowych metody pozbawione założeń. Jednak obraz nie zapadł się w przypadkowy szum. Rozłożył się w polu, w którym jasność rosła i opadała, jakby rządziło nią prawo, a nie pociągnięcie pędzla. Jeśli to prawo, to jakie? Czy tkanina może zachowywać się jak rejestrator sił, a nie pasywne płótno? Krytycy wskazywali na aureole, fałszywe symetrie i sztuczki zrodzone z przetwarzania. Analitycy zatem wrócili do surowych negatywów odległych od dekady nakręconych różnymi kamerami i filtrami. Struktura się utrzymała. Kontrolowane płótno spalone, poplamione lub odciśnięte wytwarzało artefakty, ale nigdy w tych samych proporcjach. Ostrożny wniosek: obraz całunu nie jest pojedynczy, ale różni się od innych. Jeśli nie błąd aparatu lub utkany miraż, to co ustabilizowało geometrię w pasmach światła, krwawe plamy wywołały nowe zagadki. Zamiast zaburzyć geometrię, zignorowali ją. Proporcje były kontynuowane poniżej, jakby obojętne na późniejsze dodatki. Sugerowało to dwa oddzielne zdarzenia. Jedno wytrawiło obraz, a drugie oznaczyło tkaninę chemicznie. Jeśli tak, zagadka się podwoiła. Czy dwie historie nakładały się na siebie w tym samym płótnie? Niektórzy szeptali, że jeśli obraz zachowywał się jak pole, być może pochodził z jednego.
Modele wyładowań koronowych rozbłysków ultrafioletowych i zdarzeń elektrostatycznych zostały przetestowane. Jednak żadny z nich nie wyjaśnia płytkiej precyzji zabarwienia ani jego niesamowitego kodowania odległości. Naukowcy przyznają, że nadal nie wiedzą, jak to działa. Pewien fizyk wyraził się wprost, to nie zachowuje się jak artefakt, lecz jak zjawisko. Ale jaki rodzaj zjawiska może wyryć porządek na płótnie bez użycia narzędzi? Czy to zjawisko chemiczne, fizyczne, czy coś, czego jeszcze nawet nie nazwaliśmy? Kiedy pierwsze przegrupowania pojawiły się na ekranie, niektórzy oczekiwali jedynie potwierdzenia tego, co oko już widzi. Twarz, tors, dłonie, plamy. Zamiast tego analiza ujawniła coś dziwniejszego. Pokazało porządek, który nie przypominał pociągnięć pędzla stempli ani kalkomanii. Wyglądało jak reguła, której nikt nie napisał. Na długo przed pojawieniem się sztucznej inteligencji naukowcy testowali prostsze pytanie za pomocą symulacji 3D. Gdyby obraz powstał wyłącznie w wyniku kontaktu, jakby wyglądał tkanina przyciśnięta do ciała, przyciemniałaby punkty styku i rozjaśniała miejsca, w których zwisała. Ale taka mapa styku tworzy zniekształcenia szczególnie wzdłuż ramion, policzków i palców. Artyści cyfrowi nakładali nawet wirtualną tkaninę na modele, tworząc teoretyczne impresje. Zniekształcenia nie pasowały do zaskakująco niezakłóconych proporcji całunu. Kiedy wyobrażano sobie tkaninę na płytkim reliefie, a nie na całym ciele, dopasowanie się poprawiło, ale nadal nie było dokładne. Sugerowano nie to, że całun zakrywał posąg, ale że sam kontakt nie mógł wyjaśnić obrazu. Wydawało się, że w grę wchodziło coś bardziej w rodzaju mapowania odległości. Co dalej ze światem nauki? Jakie wyciągnięto wnioski? Obserwuj dalej, aby się dowiedzieć. Narastające kontrowersje. Istnieje więcej całunów. Czy wyciągnięto? Obserwuj dalej, aby się dowiedzieć. Narastające kontrowersje. Istnieje więcej całunów. Całun istnieje w dwóch światach. Jeden jest głośny i publiczny, gdzie nagłówki krzyczą o cudzie lub oszustwie, drugi jest cichy i prywatny, gdzie eksperymenty są powtarzane w ciszy, a wyniki ostrożnie udostępniane. W tym cichszym kręgu buty AI. Odkrycia AI rozprzestrzeniały się ostrożnie. Naukowcy próbowali złamać geometrię za pomocą testów, ale im się nie udało. Inni szukali podobnych wzorów w starych lnianych tkaninach, ale żaden nie wytrzymał próby. Jeden włoski zespół nazwał to degradacją inteligencji przestrzennej. Amerykański zespół nazwał to zanikającym sygnałem. Terminy różnią się, ale oba wskazują na tajemnicę, a nie rozwiązanie.
Czy takie metafory prowadzą nas naprzód, czy też więzią nas w kręgach wokół nieznanego, teologowie odpowiadali w przewidywalny sposób. Niektórzy twierdzili, że ten wzór jest odciskiem palca zmartwychwstania. Inni nalegali na ostrożność, tłumacząc, że nauka nie jest w stanie odtworzyć tego, co wydarzyło się raz. Podczas gdy wiara toleruje wyjątkowość, nauka ma z nią problem. Mimo to większość naukowców nie przejmuje się samą wyjątkowością. Martwi ich pośpiech. Jeśli śmiałe twierdzenia wyprzedzają dane, wiarygodność rozpada się. Rytm musi pozostać. Mierz, powtarzaj, publikuj, wzbudzaj wątpliwości. Ale czy ten rytm przetrwa w świecie uzależnionym od natychmiastowych nagłówków? Watykan milczał być może mądrze. Po wiekach kontrowersji wiedzą, że każde słowo zostanie przekręcone jako broń. Lepiej więc pozwolić danym przemówić. Tymczasem sztuczna inteligencja zyskała dziwny szacunek. Nie błogosławiła ani nie kpiła. Po prostu liczyła, mapowała i prosiła o więcej liczenia. W swojej obojętności sztuczna inteligencja może być najsprawiedliwszym sędzią, jakiego całun kiedykolwiek miał. A jednak wciąż mnożą się nowe pytania. Czy wzór pojawia się tylko na twarzy i klatce piersiowej? Czy zanika w pobliżu kończyn? Czy obraz podąża za splotem nici, a może całkowicie je ignoruje? Czy mikroskopia o wysokiej rozdzielczości może udowodnić, że korony włókienek są wszędzie zabarwione w ten sam sposób? A co z datowaniem? Czy nowe badanie radiowęglowe przeprowadzone w ślepej próbie i obejmujące wiele regionów może ostatecznie rozstrzygnąć spór raz na zawsze? Czy dostęp do płótna zawsze pozostanie zbyt ograniczony? Każde nowe pytanie zdaje się obiecywać lata pracy. Którą ścieżkę wybiorą badacze najpierw? A potem pojawia się ważniejsze pytanie. Czy całun jest naprawdę sam? Czy w muzeach lub prywatnych kolekcjach mogą być ukryci kuzyni tkaniny z podobnymi niewyraźnymi obrazami, dziwną geometrią lub efektami mapowania opartymi na odległości? Jeśli pojawi się choć jeden kuzyn, tajemnica może przenieść się do sfery natury. Ale jeśli nigdy nikogo nie odnajdą, całun pozostanie sam, a stawka będzie wyższa. Co jest bardziej niepokojące, odnalezienie pokrewieństwa czy udowodnienie wyjątkowości? A jeśli wyjątkowość istnieje, co to oznacza? Dar, oszustwo czy zagadka, której możemy nigdy nie rozwiązać? Przyjrzyjmy się temu bliżej. Całun może być niebezpieczny. Spekulacje często zaczynają się od chemii, a chemia całunu pozostaje tajemnicą. Wiemy, że len jest zrobiony z celulozy, a całun jest zrobiony z lnu. Jednak powierzchnia całunu zawiera oleje zanieczyszczenia, a być może nawet ślady przypraw pogrzebowych.
Niektórzy sugerują cienką warstwę węglowodanów na włóknach, wystarczająco delikatną, aby utleniać się w odpowiednich warunkach. Być może nagły impuls energii zmienił tylko tę warstwę powierzchniową, pozostawiając mikronowe zażółcenia. Gdyby energia zmieniała się w zależności od odległości, mogłaby stworzyć odwzorowany obraz na płótnie. Ale znane źródła mają trudności. Światło ultrafioletowe wnika zbyt głęboko. Ciepło rozprzestrzenia się zbyt wolno. Wyładowania koronowe działają powierzchownie, ale zacierają szczegóły. Pozostaje więc pytanie, czy jakikolwiek mechanizm spełnia wszystkie kryteria: powierzchowność, miękkie kontury, gradienty odległości i trwałość przez wieki. Fizyka oferuje inne ścieżki. Czy pola elektrostatyczne mogły zmienić tylko wierzchołki włókien, pozostawiając rdzenie nienaruszone? Czy krótkotrwałe zjawisko plazmowe mogło wytrawić powierzchnię łagodniej niż ciepło? Badania laboratoryjne wskazują na możliwości, ale nigdy nie dają pełnego obrazu. Każde podejście rozwiązuje część zagadki, jednocześnie łamiąc inną. Wracamy więc do centralnej zagadki. Jaka siła może działać tak płytko, tak precyzyjnie, a jednocześnie tak trwale, nie niszcząc tkaniny pod spodem? Niektórzy badacze patrzą wstecz, a nie w przyszłość. Czy średniowieczni rzemieślnicy mogli natknąć się na zaginioną technikę protofotograficzną? Jaki porządek ignoruje plamy, które przybyły inną drogą? Niektórzy będą domagać się zamknięcia. Będą chcieli wiedzieć, czy to dowodzi boskości, czy fałszerstwa. Ostrożna odpowiedź brzmi ani jedno, ani drugie. Dowodzi to jednak, że powstawanie obrazu jest bardziej ograniczone regułami, niż sobie wyobrażaliśmy, a samo uświadomienie sobie tego jest darem. Przenosi całun ze spektaklu do eksperymentu. Ale pozostaje jeszcze jedno pytanie. Pokora. Co jeśli nie będziemy w stanie odtworzyć obrazu w najbliższym czasie? Czy powinniśmy iść dalej? Czy też zaakceptować, że niektóre tajemnice wymagają dziesięcioleci cierpliwości? Całun nie rozpadnie się, gdy będziemy czekać. Przetrwał już ogień, powódź i wieki wątpliwości. Może przetrwać staranny program pomiarów. Niebezpieczeństwo polega na tym. Im bliżej się przyjrzymy, tym bardziej płótno opiera się każdej kategorii, której ufamy. Jeśli obraz ma przyczynę, umysły pacjentów pewnego dnia ją odnajdą. Ale jeśli nieco jest możliwością bez precedensu w świecie przyrody, pozostanie lustrem. Wierzący zobaczą znak. Sceptycy zobaczą lekcję naiwności. Tak czy inaczej, praca nad jego badaniem pozostaje warta zachodu.
Prawdziwym strachem nie jest to, że całun dowodzi zbyt wiele. Chodzi o to, że niczego nie dowodzi, jednocześnie odmawiając bycia zwyczajnym. Czy świat powinien bać się tajemnic, które wciąż czekają na odkrycie w całunie? Co tak naprawdę kryje się w tkaninach całunu? Obserwujcie, aby się dowiedzieć. Całun turyński. Płótno, które oparło się czasowi. Całun to coś więcej niż relikwia. To historia, która nie chce się skończyć. 14 stóp długości, nieco ponad 3 stopy szerokości, utkany w jodełkę skośną, która mieni się jak zmarszczki na wodzie. Na jego powierzchni leży niewyraźna postać z przodu i z tyłu. Na jego powierzchni leży niewyraźna postać z przodu i z tyłu, rozciągnięta od głowy do pięt, jakby ciało kiedyś tam leżało i zniknęło, pozostawiając po sobie tylko cień. Każdy ślad opowiada historię. Rany na nadgarstkach, gdzie mogły przebić się gwoździe. Krwawa plama przy stopach, owal z boku sugerujący pchnięcie włócznią, okrągłe odciski jak ciernie wbite w ciało, a twarz cicha, niewładcza, oczy zamknięte, broda rozdzielona, włosy dryfujące po splocie, jakby obraz unosił się lekko nad samym materiałem. Pierwszy zapis o jego pojawieniu się pochodzi z XIII-wiecznej Francji, gdzie małe miasteczko nagle stało się miejscem pielgrzymkowym i piorunochronem sceptycyzmu. Tłumy gromadziły się w podziwie, kapłani nieśli go w uroczystych procesjach, sceptycy oskarżali Kościół o inscenizację. Przez wieki całun przechodził z rąk do rąk aż do Turynu, gdzie został przewieziony przez dynastię sabaudzką. W 1078 roku rozpoczął tam swoje długie czuwanie, znosząc ogień, dym i brawurowe akcje ratunkowe, a jednak zawsze ocalał. Dziś całun spoczywa w klimatyzowanej gablocie w katedrze świętego Jana Chrzciciela, gdzie stal i szkło chronią go przed upływem czasu, podczas gdy sam czas nie pozwala mu na osiągnięcie pewności. Żaden moment nie ukształtował jego legendy bardziej niż fotografia zrobiona w 1888 roku. Włoski prawnik Secondo Pia rozstawił lampy i klisze w prowizorycznym ciemnym pokoju. Spodziewał się jedynie rozmycia światła i cienia, ale kiedy wywołał negatyw, twarz spojrzała na niego zaskakująco wyraźna. To, co na płótnie wydawało się niewyraźne i widmowe, stawało się ostre w odwrotnej kolejności. Kości policzkowe się uwydatniały, usta się uformowały, pasma włosów się rozdzieliły, nawet złożone dłonie nabrały kształtu i proporcji. Nie było to dowodem niczego poza tym, że obraz oddziaływał ze światłem w sposób, w jaki nie potrafiłaby tego zwykła farba. Mimo to ta fotografia zmieniła wszystko. Całun już nie należał do tylko wierzę.
Stało się to problemem dla nauki. Przez cały XX wiek badacze parli naprzód z równą dozą cierpliwości i inwazyjności. Chemicy badali włókna za pomocą odczynników. Mikroskopy śledziły każdy kontur. Eksperci medycyny sądowej zauważyli, że plamy przypominające krew oznaczały same nici, a nie obraz na nich. Naukowcy zajmujący się tekstyliami zmierzyli splot, porównując go z krosnami używanymi niegdyś w Lewancie. Eksperci od pyłków znaleźli ziarna, które zdawały się pasować do flory wschodniej części Morza Śródziemnego. Czy ten całun wygląda na materiał z tego świata? Czy może być materiałem pozaziemskim? Obserwujcie dalej, aby się dowiedzieć. Tajemnica całunu. Całun pozostaje tajemniczym elementem ubioru, a każde nowe odkrycie wypacza istniejącą debatę, nigdy jej nie kończąc. Nic nie jest wystarczająco rozstrzygające, by uciszyć sceptyków. Nic nie jest wystarczająco trywialne, by odrzucić wiernych, zawsze oferując wystarczająco dużo dowodów, by domagać się kolejnego testu. A sam obraz odmówił zachowania się jak farba. Żadnych pociągnięć pędzla, żadnego spoiwa, żadnego przenikania głęboko we włókna. Tylko obecność lekka, krucha i niemożliwa do określenia. Przebarwienia na całunie nie wsiąkają głęboko we włókna. Zamiast tego przylegają do najbardziej zewnętrznych pasm, jakby lekko muśnięte pocałunkiem światła, a następnie pozostawione nietknięte. Kiedy naukowcy stworzyli mapy głębi na podstawie intensywności obrazu, odkryli coś niezwykłego. Ciemniejsze obszary zdawały się korelować z teoretyczną odległością między tkaniną a ciałem. Mówiąc prościej, jeśli płótno leżało bliżej nosa i czoła, a dalej od policzków, cieniowanie było korygowane przez odległość. Było to twierdzenie zarówno niezwykłe, jak i mierzalne. Wielu próbowało odtworzyć ten efekt, używając ciepła, oparów, a nawet reakcji chemicznych. Każdy eksperyment był bliski, ale nigdy dokładny. Całun pozostał jedyny w swoim rodzaju, co jest uprzejmym sposobem na powiedzenie, że przetrwał, podczas gdy teorie upadały. Potem pojawiła się kwestia wieku. W 1988 roku trzy laboratoria przetestowały nici pobrane z jednego rogu płótna. Datowanie radiowęglowe umiejscowiło je między XIII a XIV wiekiem. Dla wielu zakończyło to debatę. Średniowieczna data ujęła zagadkę w jednym prostym zdaniu. Ale nawet czyste zdanie może ukryć zdanie. Ale nawet czyste zdanie może ukryć zdanie. Próbka pochodziła z dobrze obrobionego brzegu rogu wystawionego na naprawy i wieki dymu.
Eksperci od tekstyliów argumentowali, że fragment mógł zawierać nowsze nici ze średniowiecznego przetkania. Inni kwestionowali sposób czyszczenia próbek. A niektórzy przypominali światu, że jeden róg nie może mówić za całą tkaninę, która przetrwała ogień, wodę i ludzkie ręce przez wieki. Debata się nie zakończyła. Ona ewoluowała. Jeśli datowanie radiowęglowe jest prawidłowe, Całun Turyński jest jednym z najbardziej zdumiewających dzieł sztuki średniowiecznej, jakie kiedykolwiek powstały. Jeśli data jest błędna, tajemnica się pogłębia, a wiek pozostaje nieznany. I tak paradoks trwa. Tkanina, która działa jak fotograficzny negatyw na wieki przed fotografią. Obraz bez farby. Efekt powierzchni, który w jakiś sposób niesie ze sobą głębię. Efekt powierzchni, który w jakiś sposób niesie ze sobą głębię. Artefakt, który opiera się wszelkim próbom redukcji, strzegąc swoich sekretów, wkraczając w nasze stulecie. Całun spoczywa w gablocie, która wymaga zarówno szacunku, jak i analizy. W tym napięciu do debaty włączył się nowy głos. Nie wiara, nie wątpliwość, ale obliczenia. Wprowadzenie sztucznej inteligencji nieurażonej pytaniami doprowadziło do powstania bardziej wnikliwych pytań. Dążenie do poszukiwania wzorów zbyt ulotnych dla oka i zbyt rozległych dla umysłu. Jeśli fotografia odsłania twarz, a chemia śledzi włókna, to co się stanie, gdy system zaprojektowany do odnajdywania porządku w chaosie wsłucha się w len? Ile więc lat ma całun? Przekonajmy się. Naukowcy odkryli prawdziwy wiek całunu turyńskiego. Testy radiowęglowe z 1998 roku stanowiły punkt zwrotny we współczesnej historii całunu, ponieważ obiecywały zamknięcie sprawy. Oxford, Zurych, Arizona. Trzy laboratoria, jeden wspólny protokół. Mały pasek materiału odcięty od rogu został oczyszczony, spalony, przekształcony w grafit i zmierzony w akceleratorach, które zamieniały izotopy na lata. Rezultat: zakres dat między 1260 a 1350 rokiem. Gazety drukowały to pogrubionymi nagłówkami. Muzea odetchnęły z ulgą. Wydawało się, że tajemnica jest rozwiązana. Ale ten właśnie róg stał się najbardziej kontrowersyjnym fragmentem tkaniny w archeologii. Dolna lewa krawędź, dotykana przez niezliczone ręce, łatana po pożarze w XVI wieku, może nie opowiadać całej historii. Chemik tekstylny Raymond Rogers zauważył, że jego włókna różniły się chemicznie od włókien reszty całunu. Bawełna zmieszana z lnem, ślady barwnika i ślady cerowania. Jeśli to prawda, koroner mógł mieć nowszy materiał, co zafałszowało wyniki. Obrońcy testów odpowiadali, że laboratoria zweryfikowały proces czyszczenia i potwierdziły spójność wszystkich próbek. Krytycy odpowiadali, że łatka nie musi pokrywać całej tkaniny, aby zniekształcić dane, a jedynie na tyle, aby przechylić szalę.
Debata trwa w tej wąskiej przestrzeni między pewnością a zastrzeżeniem. Do dyskusji dołączyły nowe metody nie po to, by obalić datowanie radiowęglowe, ale by poszerzyć ramy. Szerokokątne rozpraszanie promieni rentgenowskich, które mierzy strukturę celulozy w starożytnych tkaninach, w niektórych przypadkach sugerowało wieki wcześniejsze niż średniowieczne okno. Krytycy ostrzegają jednak, że ciepło, wilgotność i wieki przechowywania mogą zniekształcić sygnał, utrudniając kalibrację i zwiększając margines błędu. Zwolennicy odpowiadają, że każda metoda ma swoją czułość i że prawdziwy postęp następuje, gdy niezależne techniki zaczynają się zbiegać. Nawet badania nad pyłkami wkraczają do gry. Ziarna roślin pochodzących z Lewantu nie dowodzą pochodzenia, ale sugerują kontakt z tymi regionami lub ich podróż przez nie. W połączeniu z badaniami tkactwa i śladami ziół, o których donoszą niektórzy badacze, szkicują one niepełny, ale sugestywny portret, który skłania się ku starożytności, nie zamykając jej w ramy faktu. Być może najbardziej uderzającą cechą tej kontrowersji jest właśnie to – dostęp. Być może najbardziej uderzającą cechą tej kontrowersji jest właśnie to – dostęp. Całun to nie tylko artefakt. To strzeżona relikwia. Próbki są skąpe, ograniczone i zawsze zachowawcze, ponieważ konserwacja wymaga, aby rzadkość nadawała każdej próbie niezwykłą wagę. Kilka nici może stać się tezą. Pojedynczy szew może zakotwiczyć stulecie. Nauka wolałaby siatkę próbek na płótnie. Opiekunowie nalegają na ochronę. Pomiędzy tymi instynktami napięcie tylko rośnie. Jeśli data 1988 jest dokładnie prawidłowa, to całun jest średniowiecznym arcydziełem zadziwiającym kunsztem, ale wciąż niewyjaśnionym w sposobie tworzenia obrazu. Żadna znana średniowieczna technika nie jest w stanie odtworzyć powierzchownych znaków na całunie, ani jego dziwnego odwzorowania przestrzennego. Ale jeśli data jest błędna, otwiera się okno nie na pewność, ale na zakres wystarczająco szeroki, by objąć najwcześniejsze wieki ery nowożytnej. To nie jest dowód na to, że płótno kiedykolwiek owinęło Jezusa. To jedynie otwiera nowe pytanie, które stawia wiara i które weryfikuje nauka. Co sądzisz o tym odkryciu? Daj nam znać w sekcji komentarzy poniżej. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu. Mamy nadzieję, że był dla Ciebie interesujący. Nie zapomnij polubić i zasubskrybować. Kliknij kolejny film wyświetlany na ekranie, aby nadrobić zaległości i poznać swoje ulubione historie o celebrytach. Do zobaczenia.